Mam nadzieję, że po drugiej stronie połączenia telefonicznego jest z nami redaktor Don Pablo. Halo, panie redaktorze?
Nie może być inaczej, nie może być inaczej.
Dobry wieczór. Tak się już wszyscy martwili o pana, <laughs> że, że nie dotrze pan na gałąź, ale się udało.
No. Cały czas byłem na gałęzi, tylko nie mogłem się wyplątać.
A, wyplą... A z, z takich zimowych zasp chyba.
Tak. To troszkę, troszkę.
Dobrze, tej wersji, to, to, tej wersji się trzymajmy. Miło pana słyszeć w, w tych pięknych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych. Ja sobie tak zawsze myślę, że to są takie piękne nasze czwartkowe spotkania wieczorne, gdzie sobie tak wspominamy tę piękną muzykę z czasów, kiedy było jakoś fajniej, a, ale pan nie pozostaje tutaj, nie zasypuje gruszek w popiele, tak się mówi, no bo, bo bywa, że już nowość dzisiaj na naszej liście przebojów, także no nie marnuj
Mhm. No słyszałem, że z, z nieszczęśliwej trójki weszło do szczęśliwej trójki.
do szczęśliwej siódemki. <laughs> Tak, tak.
Mm. Ale wręcz trójki.
Ale wręcz, no chyba tak, muszę to sprawdzić. Moment, gdzieś mi, gdzieś mi to notowanie uciekło. <laughs> Moment. Tak, zaraz sprawdzę. Tak, rzeczywiście, na trzecim. Mhm.
No. No właśnie. No właśnie.
Bardzo, bardzo proszę.
No.
Całą dzielnicę Siudlungata może pan zachęcić do głosowania. Zobaczymy, co się wydarzy za tydzień w takim razie.
Tak jest. No właśnie, no właśnie. To może być ciekawe.
Jak tam pogoda u pana? Jest pan cały zasypany w śniegu, czy, czy raczej tak chlapowato jak tutaj u nas na Wilanowie?
Znaczy jest śnieg, nie ma chlapy, ale nie jest to jakieś tam takie totalne zasypanie. Po prostu przyjemnie zimowo, można w ten sposób powiedzieć.
Okej. Okay. A świece zapalone?
No, nie jedna.
Jak obowiązkowo, nie? Tam w dzielnicy Siudlungata.
No oczywiście.
Dobrze. Ja też tutaj zapaliłem świeczkę, to sobie tak będziemy przy świecach teraz rozmawiać.
Mm.
Dobrze.
Tak jest.
Dzisiejsza kanapka to jest taka...
Tak.
Ja to się śmieję od dwóch dni, bo jak poprosiłem pana o wybór, to pan jakby to odczytał z moich ruchów warg. <laughs> Że po prostu...
Nie patrząc na nie.
Tak, czytał pan w moich myślach, ale to chyba dlatego, że, że mieliśmy jakąś taką wspólną podróż i, i być może ta piosenka gdzieś tam podświadomie weszła nam e, e, jakimś tam kątem, kątem ucha e, do głowy, jak myśleliśmy o dzisiejszym plecaku.
Może, może.
Bo, no bo ja się muszę przyznać, ja tę piosenkę miałem przygotowaną dzisiaj do audycji Memory pięć, która następuje po y, pana kąciku, a pan wybrał tę piosenkę do kącika i się tak wzruszyłem.
Że wzruszeń nie ma końca.
No skoro, skoro tutaj jest ten kącik jest pierwszy, no to ma pierwszeństwo.
Ma pierwszeństwo i jak najbardziej oczywiście nie zawaham się tej piosenki użyć w tym momencie.
<laughs> Ale czy jakaś wersja extended?
No a y, mogę? <laughs> Bo bardzo chcę. <laughs>
No bo są takie wersje extended z wokalem, która trwa siedem trzydzieści osiem, ale jest też jedna taka, która ma osiem trzydzieści pięć.
I właśnie... Mhm. No nie, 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 to, to tak, tak nie zakatujemy chyba naszych słuchaczy, ale ta siedem trzydzieści pięć to i, jeśli pan nie ma nic przeciwko, to ja z przyjemnością jej użyję, bo um, no powiedzmy sobie to szczerze, mamy do czynienia z um, chyba z, z przykładem muzyki italo disco, która była wdzięcznym tematem do remiksów, prawda?
Tak, a jednocześnie to był taki utwór, który zdecydowanie przebił się właściwie w całej Europie. I to bardzo, bardzo nieźle, bo to był właściwie pierwsza piątka w większości krajów, w Austrii, Niemczech Zachodnich, Szwajcarii, we Francji.
Mhm.
Niżej było tylko we Włoszech, skąd pochodził wykonawca.
<laughs> Nikt nie jest prorokiem we własnym kraju, jak to mówią.
Tak jest. Tak jest.
Cud, cud, albo, albo cudze chwalicie, swego nie znacie.
Natomiast,
Tak.
no właśnie. Natomiast Comanchero ogólnie, bo o, o tym jest mowa w dniu dzisiejszym, to jest taki symbol muzyki italo disco z początku lat osiemdziesiątych i zdecydowanie to jest, to jest czołówka, jeżeli chodzi o oryginalność do, dobierania brzmień w italo disco i o, o takie spe-, specyficzne chórki,
Tak.
no wie, wiele takich elementów, które, które się składają właśnie na italo disco.
I trochę, i, i, i trochę tej melancholii, prawda? Bo to jest ta tak, taka śpiewność włoska w tym wszystkim.
Tak.
To nie ulega wątpliwości.
No musi być.
Mhm.
Musi być. Moon Ray to jest wykonawca, który tak naprawdę nazywał się Raggio di Luna, ale Moon Ray to było po prostu, yy, to była po prostu angielska wersja tej nazwy włoskiej.
No tak, Di Luna, czyli Moon, tak.
<laughs> Tak.
Moon Ray, czyli jakby
Raggio Ray.
promień księżyca, tak? Można było tak, Raggio di Luna.
No.
No ale, ale, ale Raggio di Luna też ładnie brzmi.
No tak, no.
Ja nie wiem czemu się ten... Gazebo pozostał gazebo.
No myślę, że to cho- No ale gazeta, bo <laughs> Gazebo to był on. A tutaj był zespół i można było w jakiś sposób tutaj jeszcze tym troszkę szarżować.
Aha, aha.
Poza tym Raggio di Luna brzmiało chyba wyjątkowo po włosku. Gazebo było takie, no, że można było do, do wielu języków jednak to dołączyć.
To prawda, to prawda.
Tak jest.
No i co? Mamy do czynienia z tak zwanym One Hit Wonderem, tak?
One, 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 one. No tak, no, były późniejsze jeszcze inne single. Był singiel Viva, który w następnym roku się ukazał. Później było Tornado Shout. A później już tylko było Comanchero w kolejnych wersjach, ale to już po, po roku dwutysięcznym, bo okazało się, że w roku osiemdziesiątym szóstym, kiedy yy, okazało się, że no, nie ma za bardzo jakoś specjalnie dużego popytu na, na yy, utwory w wykonaniu Moon Ray, zdecydowali się po prostu yy, przestać działać.
Mm.
I już.
No.
I się obrazili.
Ale to, czy ja wiem, a może wzięli sobie do serca słowa piosenki Perfektu, że trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym. Yy, może stwierdzili, że jest...
Mm, że, że już byli dwa razy pokonani, więc już lepiej po prostu nie czekać na kolejne niepokonania. No może tak.
Mm, ale Comanchero zostało i jest piękną, piękną spuścizną z tamtych lat, bo który to rok?
Może tak. Tak jest.
Może pan mi przypomnieć?
Comanchero, Comanchero tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery.
osiemdziesiąt cztery. E, czyli nie osiemdziesiąt siedem. Ale ten osiemdziesiąt cztery rok, on, on brzmiał tak jeszcze, mm, no bo mamy do czynienia z synth-popem, prawda? Bo to już wchodzą te instrumenty klawiszowe, elektroniczne, syntezatory.
Mhm. Tak.
E, ale jeszcze to brzmi nader, y, może nie surowo, ale tak nader estetycznie i nie tak... Um, jak to powiedzieć? Może nie przebojowo, bo wie pan o, o co mi chodzi, że ten osiemdziesiąty siódmy, no to już mamy Stock Aitken Waterman, mamy tego Astleya, mamy yy, Pet Shop Boys.
Mamy melodię przede wszystkim.
No ale melodię...
A tutaj tej melodii nie ma. Tutaj jest, oczywiście się, się różne tam pojawiają motywy, pojawiają się motywy, ale jednak tutaj jest to oparte też na, na brzmieniach.
No jest ta pierwsza melodia. Tak, ale no, ale surowszych, ale przez to nie wiadomo, czy nie ciekawszych właśnie przez to, że, że można się skupić jakby na, na całej aranżacji i a, no, a w przypadku wersji extended, no wręcz możemy rozmawiać o pewnego rodzaju hipnotyczności tego nagrania, prawda?
Mhm. Mm. No tak. No tak. Ja chciałem powiedzieć tylko jeszcze, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku utwór został nagrany jako singiel przez Robina Cooka. A Robin Cook to jest wykonawca, który nazywa się Jonas Ekfeldt i jest producentem muzycznym, piosenkarzem ze Szwecji.
Proszę. I cóż, że ze Szwecji. Czyli jednak zrobiliśmy kółko i wróciliśmy na swoje podwórko.
<laughs> Tak.
Dobrze.
I wtedy ta wersja Comanchero została doceniona, bo osiągnęła piąte miejsce w Szwecji.
Yy, Robin Cook, a to nie jest Cock Robin, to, jest, to nie jest to samo?
Absolutnie nie.
Aha, to jest taka zbieżność.
E, no tak, tym bardziej, że Cock Robin to jednak trochę wcześniej.
Aha, okej.
Mimo wszystko.
Okay. Aha.
A Robin Cook to raczej no, tutaj działał chyba bardziej na e, coverach, bo, bo wydał singiel I Won't Let the Sun Go Down, czyli utwór, e, który śpiewał wcześniej Nik Kershaw, a później właśnie e, zdecydował się na Comanchero i cały taki album Land of Sunshine w dziewięćdziesiątym siódmym roku, który zresztą pewnie e, mnóstwo pewnie było e, piosenek znanych, bo tam była i Susanna
A, no tak, Art Company.
zespołu, tak, i Caravan of Love. To był też hit, no już bardziej z lat siedemdziesiątych. Ale, ale ogólnie no, że zdecydowanie tutaj było działanie wokół piosenek, które były już wcześniej przebojami.
No tak, ale ten Nik Kershaw, to, to, ten nasz kazus tematu, co ja myślę, że to było kilku różnych wykonawców, którzy nazywali się Nik Kershaw, a pan uparcie twierdzi, że, <laughs> że to jednak była jedna i ta sama osoba.
<laughs>
Dobra, ja to muszę sprawdzić. Czy to chodziło o Nicka Kershawa, czy o Dana Harrowa. Spytam redaktora Blebuksa, bo on otworzył tę puszkę Pandora w tym temacie. <laughs> Dobrze.
No to, no to musi się wytłumaczyć.
Dobra, sprawdzę to, okej?
No, <laughs> no dobra.
No dobrze, no ale to dzisiaj Moon Ray, no i Comanchero, które chodziło przynajmniej za mną, ale ja widzę, że za panem również, więc ta kanap- kanapka z plecaka się wyciągnęła.
Tak. Tak jest.
Mamy przepyszną kanapkę na za tydzień, prawda?
A, tak, tak, tak.
Tak. Nawet, nawet przy, przy okazji koncertu, który odbędzie się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo, bo pan to był łaskaw nadmienić, ale nie zdradzajmy szczegółów.
No właśnie. A?
Natomiast, no to co, wybieramy się jedenastego maja na festiwal Cruel World <laughs> w Pasadenie?
<laughs> No byłoby ciekawie.
<laughs> Tam,
Byłoby ciekawie. No zestaw jest rzeczywiście ciekawy.
no tak, bo tam Blondie, Simple Minds, Soft Cell, Adam Ant, Gary Numan i Duran Duran jako gwiazda. No, brzmi to tak, jakby nie mogłoby nas tam zabraknąć.
Brzmi, jakby to po prostu to, co wtedy działo się teraz.
Radio wtedy. Tak, i, i radio wtedy robiło i po prostu imprezę.
<laughs>
Dokładnie.
No myślę, że radio wtedy powinno tam, tam wysłać prośbę o akredytację i powinni otrzymać w takiej ilości, jaką tylko by chcieli, gdyż no spokojnie mogliby po prostu być właśnie medium, które będzie propagowało to wydarzenie na terenie Europy Wschodniej lub Środkowej.
Ja mam lep... Tak. Ja mam... Ja... <laughs> Tak, ja mam lepszy pomysł. My powinniśmy zrobić własny festiwal. <laughs> I zaprosić.
A.
Tak, doktora Albana i Duran Duran.
I zaprosić Duran Duran.
<laughs> Dokładnie.
Tak.
Wszystko na D. Onegdaj.
Duran Duran, doktor Alban, Papa Dance i, i jeszcze, jeszcze parę pięknych...
Dobrze.
I Dead or Alive na przykład.
Do, Donny M.
<laughs> Dokładnie. Panie redaktorze, no to cóż, posłuchajmy tego Comanchero pięknego.
Tak, tym bardziej, że to nie będzie takie krótkie, <laughs> więc naprawdę i, i to wcale nie jest piosenka świąteczna.
Tak, ale możemy zapalić świecę i oddać się hipnotycznemu klimatowi tej piosenki. Pozdrawiam pana serdecznie, przekazuję pozdrowienia od wszystkich słuchaczek i słuchaczy, którzy się wpisują na naszą listę obecności na profilu Radia Wtedy na Facebooku.
Ja również. Mm.
No i, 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 i cóż, pozostaje mi za, żywić głęboką nadzieję, że usłyszymy się za tydzień.
Ja pozdrawiam. No, a dlaczego nie?
<laughs>
Prawda.
Pan dzisiaj taki spolegliwy dzisiaj, <laughs> ale to dobrze.
Eee, spokojnie.
To wszystko dobrze? Dobrze.
Luzik.
Okej.
<laughs>
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.
Pozdrawiam, do usłyszenia.
Dobranoc.
Tak jest.